Siemanko, witam, witam w kolejnym odcinku A Dusty Trip. Będziemy jechać tym samochodem na nowej mapce i sobie czym pojedziemy. Próbujemy szczęście. Otoczymy sobie, co nam wypadnie. Mam jeszcze tego. Nie mogę otwierać tego. I pustujemy sobie na tym samochodzie koło mister Beasta. Co? Okej, ja zobaczymy się, kiedy będą w mapce. Okej, jestem już na mapce. I spróbujemy sobie ten na początek ten. Co ja wydobyłem? Nie gada, to działa. Je, działa, widzowie. Okej. Okej. Taki nas jest cel. Jaki nasz jest cel? Zjechać chociaż do pięciu tysięcy metrów. Jest to nowa mapa. A ja ją nie nagrywałem. Dlaczego? Nie wiem, muszę ją nagrać. Muszę nagrać nową mapę. Jest fajna. Nie ma tu. Postaramy się. O mój Boże, ja już usiadłem. Do kiedy nie chcę już jechać. Ja już nie mam tej przygotowany. Ten samochód będzie... Nie, będzie trudniej nim grać. Bo jest duży i wysoki. Okej. Dlaczego? Jak to siąść? Nie wiem. Może będzie lepiej tym samochodem i to jest nowa mapa. Dostałem nowy samochód. No będziemy jechać na starym autem. Jaki był pierwszy Saddamy samochód. Tak, pierwszy Saddamy. Tak, no dwójki można powiedzieć. Tego pierwszego nie mam, bo go te było zbierać. A powieście to było trudno go zbierać. Okej. O mój Boże. Fajny duży jest.
Ta jest mapa tym się różni, to są blisko domki. Nie tysiąc metrów jak na tej drugiej mapie. Jest ona bardziej prosta. Ona jest... No nie ma kamieni, jest tak blisko domki. Musiało to coś zabraknąć. Wpadając drzew, jakiegoś dościa meteorytów, toksi deszcz i nie wiem, coś innego jeszcze. O, mamy już pierwszego domka. Może tam będzie paliwo, bo paliwo potrzebujemy dużo. I się ten samolot pada. Bo zapomniało się mi. Na każdym domku tak jest. Ja wiecie, kiedy on pada, bo tu blisko stoicie, a wam samochód się leci na daleko. Tu, tu. Zombie. Okej. Tu coś jest. Więc do góry ja jestem tutaj. Jest niebezpiecznie. Hop, jabłuszko. Bananik. Chlebik. Paliwo nie ma, są jakieś iPhony. Ja coś widziałem. A ten silnik. O, super. Bijam sobie Season Pass. Widzowie. Zbawić nowy samochód. No, zbijamy sobie. Nie będziemy tym samochodem często jechać nowym. No na pewno będzie fajnie, widzowie. Nowy samochód, pierwszy dzieł. Tylko jestem kocą, to nie mam A K. Do, do Goda do limit.
To, co można rzucić, kolejną rzecz. Rzucę to chyba tylko nie wszystkie. Wszystko można rzucać. Można tylko rzucać te małe i musicie trzymać E. F. Okej, idziemy tym. Okej. Koniec z tym. Nie najgorszym samochodem, bo najgorszy tak jak jest na początku. Ponieważ do tej mapy pasuje. Identycznie. Dobrze. Bo tu jest tu paliwa. On potrzebuje do paliwa kiedyś naszą taką. Gdzie jest sto trzynaście w jednym. Może do mojego samochodu. Mój samochód. Niego nie będzie układać. On jeszcze daje się na złom. Ekipa. Oje. Takie piętro. Da. Benzyny dajcie, bo na pięć tysięcy metrów kiedyś widziałem, ktoś jechało, tam był ten, poszliśmy benzyny. A tu nic nie ma. Halo. To wiem, to trzeba zrobić questa. To muszę robić questa nalać. A nie tylko potrzebuję wszystkiego. Cóż. Mutancie zgin. Okej, idziemy sobie dalej. Benzyny dacie więcej. Wiem, to na pustyni lepiej grać. No tam jest trudniej shopping. Nie wiem, te kapsy. No spiny. Ła! Uważać, samochód da. Używać gdzie daja?
Ja uratuję świat. Uratuję. Ja uratuję świat przed mutantami. Minigami uknął, no to nic fajnego. To znam pomocy? Nikt, bo jestem sam na serwerze. Byłam sam, mam już dwa tysiące metrów, no nie mam nijakiej benzyny. Siema, dziękuję za bambunger. Nie wiem, co to jest bambunger. Ciekawe, jakie mam questy. Pamiętam jeden quest. Wow. Mm, szkoda to. Mm, Boże. Bo jaka to tego wywaliło. Jedzonko. Ja jedę na wycieczkę życia ciemności. Co takie sobie samochodem? Poczekaj, muszę wyjść. Nie bij mnie! Mocy! Ty teraz na dworce. Jaki z majowki. Jawki majowki.
Yes,
Do they know we, we got the film crew on board?
I have no idea.
Contact forward about four miles.